Cześć, nazywam się Daniel Koszela. Jestem fotografem ze Szklarskiej Poręby, który od czternastu lat fotografuje Karkonosze, góry, góry, które są bardzo bliskie mojemu sercu. Na co dzień pracuję w księgarni Libra w Szklarskiej Porębie. Tam pracuję przy wydawaniu map, folderów, przewodników, kalendarzy, albumów czy książek. Przez te lata w księgarni zauważyłem, że brakuje na rynku albumu fotograficznego z Karkonoszy. I tu nie chodzi mi o taki klasyczny album, gdzie są typowe miejsca z krótkim opisem, tylko coś ciekawszego. I stąd też po wielu latach namysłu uznałem, że taki album będzie warto wydać. Album będzie nazywał się Karkonosze - uwiecznić ulotne. Będzie miał format dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia sześć centymetrów, czyli, czyli będzie całkiem spory. Będzie miał trzysta osiem stron i będzie zawierał sto siedemdziesiąt fotografii, z tego część nie była dotąd publikowana. Album będzie podzielony na takie rozdziały między innymi jak skały, woda, lasy, równie, światło, chmury, firmament czy człowiek i góry. To nie będzie taki klasyczny album z, ze standardowym jakimś widoczkiem i opisem, tylko to będzie moja przygoda w świecie fotografii. czternaście lat jakby mojej przygody w świecie fotografii. Będą moje historie, takie szczęśliwe i mniej szczęśliwe, sukcesy i porażki, więc całość będzie, myślę, ciekawym wydawnictwem. Niestety wydanie takiego albumu, zwłaszcza tak ekskluzywnego, to spore wyzwanie finansowe, stąd pomysł, żeby zorganizować zrzutkę. Druk potrwa około trzech do czterech miesięcy, więc celuję, że album będzie gotowy w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wszystkie szczegóły zrzutki będą opisane poniżej. Na pewno będę organizował takie cykliczne akcje typu spotkania autorskie ze mną czy plenery ze mną. Wierzę, że taka publikacja jest potrzebna, stąd też jeżeli czujesz, że chciałbyś mnie wesprzeć w zrzutce, to będzie mi ogromnie miło. Te wszystkie informacje znajdziesz na dole w opisie zrzutki. Dziękuję za Twoją uwagę, wsparcie i za czas i mam nadzieję, że album Karkonosze - uwiecznić ulotne już w maju trafi w Twoje ręce.